Zapraszamy na kolejny odcinek magazynu skrótów Koleje Dolnośląskie czwartej ligi. Tym razem przyjrzymy się bliżej meczom 19. kolejki gier. Zaczniemy od meczów Grupy Wschodniej, gdzie emocji nie brakowało. Na start zaglądamy do Wałbrzycha, gdzie miejscowy Górnik podejmował walczący o awans do trzeciej ligi Piast Żmigród. Strzelanie w tym meczu rozpoczęło się w 36 minucie, gdy prowadzenie gościom dał Patryk Łukaszewski. Taki wynik utrzymywał się do końca pierwszej połowy, a na dodatkowe emocje czekać musieliśmy do końcówki spotkania. W 87 minucie prowadzenie Piasta podwyższył Marcin Gołębiewski i stało się niemal jasne, że zespół ze Żmigrodu zainkasuje kolejne 3 punkty. Tak też się stało, a gospodarze mecz kończyli w dziesiątkę, ponieważ w 93 minucie czerwoną kartką ukarany został Marcin Kobylański. Na kolejny mecz przenosimy się do Bielawy, gdzie walczyć o kolejne 3 punkty udał się Słowianin Wolibórz. Dość niespodziewanie jako pierwsi na prowadzenie wyszli gospodarze. Po trafieniu w 40 minucie Bartłomieja Cegiełki. Faworyci za wszelką cenę chcieli doprowadzić do wyrównania jeszcze przed przerwą i to im się udało, ponieważ w doliczonym czasie gry stan meczu wyrównał Marcin Buryło. W drugiej części meczu długo zapowiadało się, że Bielawianka będzie w stanie urwać punkt wyżej notowanym rywalom. Jednak końcówka znów należała do gości. Bramkę na wagę 3 punktów w 89 minucie ponownie zdobył Buryło i Słowianin dopisał do swojego konta kolejne 3 punkty. Przynajmniej w teorii najłatwiejszego rywala spośród drużyn walczących o awans miała Lechia Dzierżoniów, która na własnym boisku podejmowała Skałki Stolec. Dość niespodziewanie to goście w tym meczu wyszli jako pierwsi na prowadzenie, ponieważ bramkę zdobył w 32 minucie Dawid Kuriata. Zimny prysznic podziałał dobrze na zawodników Lechii, którzy jeszcze przed przerwą doprowadzili do wyrównania. W 44 minucie bramkę na 1-1 zdobył Kamil Juraszek. Z upływem minut przewaga gospodarzy była coraz bardziej widoczna, jednak brakowało skuteczności. Ta pojawiła się dopiero w 85 minucie, gdy bramkę na wagę 3 punktów dla gospodarzy zdobył Marcin Orłowski. Na kolejne spotkanie przenosimy się do Świdnicy, gdzie miejscowa Igner Home Polonia Stal podejmowała w jednym z najciekawszych meczów tej serii Fotohigienę Gać. Rywalizacja zespołów ze Świdnicy i Gaci mogła mieć spory wpływ na to, które zespoły utrzymają się w Koleje Dolnośląskie czwartej lidze. Lepiej w to spotkanie wyszli goście, których na prowadzenie w 5 minucie wyprowadził niezawodny Jegor Tarnow. Z korzystnego wyniku Fotohigiena nie cieszyła się jednak zbyt długo, bo już w 18 minucie do wyrównania doprowadził Kajetan Frankowski. Wszystko co najciekawsze w tym meczu kibice zobaczyli w pierwszej połowie, ponieważ w 43 minucie, jak się potem okazało, zwycięską bramkę dla gospodarzy zdobył Oskar Trzepacz.
W drugiej połowie bramek nie zobaczyliśmy, a w końcówce czerwoną kartką ukarany został zawodnik gości Michał Hawryło. Przenosimy się na spotkanie Zamku Kamieniec Ząbkowicki z Galacticos Solna. Zdecydowanym faworytem tego meczu byli goście, którzy potwierdzili to w ostatnim kwadransie pierwszej połowy. Strzelanie w tym meczu w 30 minucie rozpoczął Grzegorz Zygadło, który dał prowadzenie Galacticos. Zespół z Solnej nie zadowalał się jednobramkową przewagą i już 5 minut później dołożył drugą bramkę. Tym razem jej autorem był Patryk Drożyński. Ten sam zawodnik w końcówce pierwszej połowy dorzucił drugą bramkę i zespół z Solnej na przerwę schodził, prowadząc 3-0. Na kolejne trafienie czekaliśmy do 59 minuty, gdy czwartego gola dla gości zdobył Rafał Rybiński. Gospodarzy tego dnia stać było tylko na jedną bramkę, a jej autorem okazał się w 66 minucie Adrian Jasiński. Na kolejne bardzo ważne spotkanie w kontekście utrzymania się w Koleje Dolnośląskie czwartej lidze przenosimy się do Ząbkowic, gdzie miejscowy Orzeł podejmował Moto Jelcz Oława. Przed meczem wydawało się, że czeka nas bardzo wyrównane starcie i tak też było. Przez długi okres czasu żadna z drużyn nie była w stanie zdobyć bramki, aż do doliczonego czasu gry, gdy na prowadzenie gospodarzy wyprowadził Radosław Grzywniak. Kwadrans po przerwie ten sam zawodnik podwyższył prowadzenie Orła i postawił pod ścianą zespół z Oławy. Pomimo ambitnej walki gości stać było tylko na jedno trafienie. W 81 minucie bramkarza gospodarzy pokonał Filip Zatorski, ale było to zbyt mało, by zdobyć choćby jeden punkt. Na przedostatni mecz tej kolejki przenosimy się do Trzebnicy, gdzie miejscowa Polonia podejmowała Sokoła Marcinkowice. Obydwa zespoły znajdują się pod kreską w kontekście walki o utrzymanie w Koleje Dolnośląskie czwartej lidze, ale zarówno jedni, jak i drudzy nie zamierzają odpuszczać rywalizacji o kolejne punkty. W pierwszej połowie meczu w Trzebnicy obejrzeliśmy dwie bramki. Jako pierwsi na prowadzenie wyszli goście, a autorem trafienia w 39 minucie był Krzysztof Bialik. Z prowadzenia Sokół nie cieszył się zbyt długo, bo niespełna 120 sekund, a do wyrównania doprowadził Przemysław Stasiak. Na drugą połowę obydwa zespoły wyszły z chęcią zwycięstwa, jednak wygrany mógł być tylko jeden. Tym razem okazali się być nim goście, którzy za sprawą Adriana Pytlika w 57 minucie wyszli na prowadzenie, którego nie oddali do końca meczu. Czas na ostatnie spotkanie w grupie wschodniej, w którym zmierzyły się Piast Nowa Ruda i Barć Słów. W zdecydowanie lepszej sytuacji w tabeli znajdują się gospodarze, którzy utrzymują się w grupie drużyn walczących o pozostanie w lidze. Goście natomiast wiosną rozpoczęli gonitwę w tabeli, jednak dotychczas straty poniesione jesienią okazują się zbyt duże. Do kluczowej sytuacji w tym meczu doszło w 62 minucie, gdy bramkarza gości pokonał zawodnik Piasta Adrian Osicki i tym samym zapewnił gospodarzom bardzo ważne 3 punkty.
Czas przenieść się na zachód, gdzie byliśmy świadkami prawdziwego festiwalu bramkowego, ponieważ w 8 meczach zobaczyliśmy aż 52 bramki. Aż 11 z nich ujrzeliśmy w Jeleniej Górze, gdzie Karkonosze podejmowały pogodzoną ze spadkiem Spartę Grębocice. Gospodarze na prowadzenie wyszli już w czwartej minucie, gdy bramkę zdobył Mateusz Jaros. Na kolejne trafienia czekaliśmy ponad 20 minut, ponieważ prowadzenie gospodarzy w 27 minucie podwyższył Mateusz Baszak. Jeleniogórzanie, widząc co dzieje się na boisku, nie zamierzali odpuszczać. Już 4 minuty później prowadzili różnicą 3 bramek, a autorem trafienia był Dominik Radziemski. W kolejnych minutach byliśmy świadkami prawdziwego szturmu na bramkę gości, ponieważ w 34 minucie na tablicy mieliśmy już 4-0, a swoją drugą bramkę w tym meczu zanotował Baszak. Po upływie kolejnych 3 minut gospodarze prowadzili już 5 bramkami. W 37 minucie na listę strzelców wpisał się Kamil Kurianowicz. Ten sam zawodnik jeszcze przed przerwą, a dokładniej w 40 minucie dał szóste trafienie Karkonoszom i stało się jasne, że celem numer 1 dla gości w drugiej połowie będzie obrona przed dwucyfrowym wynikiem. W przerwie trener gospodarzy dokonał 5 zmian, dając tym samym szansę zmiennikom. Swój show rozgrywał jednak w dalszym ciągu Baszak, który w 53 minucie skompletował hat-tricka. Nie był to jednak koniec jego pokazu strzeleckiego, ponieważ 7 minut później ponownie wpisał się na listę strzelców i Karkonosze po godzinie prowadziły już 8-0. W 72 minucie gościom udało się zdobyć honorowego gola, a jego autorem był Dariusz Wolski. Zespół z Jeleniej Góry nie zamierzał do końca odpuszczać ataków na bramkę Sparty i ostatecznie zdobył jeszcze dwie bramki. Najpierw w 83 minucie trafił Kacper Chmielewski, a w 89 minucie wynik meczu, zdobywając swoją piątą bramkę, ustalił Baszak. Tym samym Karkonosze pokonały Spartę Grębocice aż 10-1. Kibice w Jeleniej Górze zobaczyli 11 bramek, zaś w Środzie Śląskiej, do której teraz się przenosimy, tylko o jedną mniej. Polonia, która imponuje w tej rundzie, wręcz rozstrzelała Jaworzankę Jawor, choć jej kibice na pierwsze trafienie musieli czekać dłużej niż ci w Jeleniej Górze. W 12 minucie meczu prowadzenie Polonii dał niezawodny Łukasz Skolimowski. Zresztą jego nazwisko w tym materiale pojawi się jeszcze kilkukrotnie. Co ciekawe, kolejne trafienie ten zawodnik zaliczył już minutę po pierwszym, a hat-tricka skompletował już w 28 minucie. Tym samym Skolimowski zaliczył 3 trafienia w ciągu 16 minut. Strzelanie innych zawodników w tym meczu rozpoczęło się dopiero w 31 minucie, gdy do siatki Jaworzan trafił Kamil Żbik. Ten sam zawodnik 10 minut później zdobył swoją drugą bramkę, a piątą dla gospodarzy. Jeszcze przed przerwą, bo w 44 minucie swój dorobek bramkowy podwyższył Skolimowski i na przerwę obie drużyny schodziły przy prowadzeniu gospodarza 6-0.
Cztery bramki nie zaspokajały apetytu Skolimowskiego i już w 55. minucie zaliczył swoje piąte trafienie. Podobnie jak na początku meczu, tak i w drugiej połowie kolejne trafienie zaliczył po niespełna 60 sekundach, tym razem notując swoją szóstą bramkę w tym spotkaniu. W końcówce gospodarze zdobyli jeszcze dwie bramki. Najpierw w 70. minucie bramkarza gości pokonał Dawid Kuźmiński, a w 87. minucie dziesiątą bramkę dla Polonii zdobył Franciszek Kulas. Tym samym Polonia Środa Śląska pokonała Jaworzankę Jawor aż 10-0. Na kolejne spotkanie przenosimy się do Prochowic, gdzie o ligowe punkty powalczyć udała się Mewa Kunice. Jesienią lepsza w tym starciu okazała się Prochowiczanka i tak też zaczęło się to spotkanie, ponieważ w trzeciej minucie prowadzenie zespołowi Roberta Gajewskiego dał Damian Miska. Gospodarze podwyższyli wynik meczu po upływie kwadransa gry, gdy do siatki Kuniczan trafił Dawid Waksmucki. W końcówce pierwszej połowy, a dokładnie w 40. minucie trzecią bramkę dla Prochowiczanki zdobył Ciupka i tym samym ustalił wynik meczu do przerwy, a po niej wciąż dominowali gospodarze. W 51. minucie czwartą bramkę dla Prochowiczan, a swoją drugą w tym meczu zdobył Waksmucki. 7 minut później goście radzić musieli sobie już w osłabieniu, ponieważ z czerwoną kartką boisko opuścić musiał Gała. W końcówce meczu gospodarze zdobyli jeszcze dwie bramki. Najpierw w 84. minucie na listę strzelców wpisał się Wojciech Galas, a minutę później wysokie zwycięstwo Prochowiczanki w derbach powiatu przypieczętował Andrzej Barladym. Po trzech jednostronnych spotkaniach przenosimy się na derby strefy jeleniogórskiej, w którym Gryf Gryfów Śląski podejmował Łużyce Lubań. Goście byli zdecydowanym faworytem tego meczu, ale jak się okazało, faworyt nie zawsze musi okazać się lepszy. Spotkanie rozpoczęło się zgodnie z przewidywaniami, ponieważ w trzeciej minucie gości na prowadzenie wyprowadził Damian Buzała. Gospodarze jednak nie zamierzali odpuszczać i w 17 minucie doprowadzili do wyrównania za sprawą Damiana Mańkowskiego. Remis utrzymywał się przez kolejne 20 minut, aż na ponowne prowadzenie gości wyprowadził Damian Bojdziński. Jednobramkowym prowadzeniem Łużyc zakończyła się pierwsza połowa meczu, a już na początku drugiej zespół z Lubania prowadził dwiema bramkami. W 49 minucie swoją drugą bramkę w tym meczu zanotował Buzała. Gryf, nie mając nic do stracenia, zaczął coraz odważniej atakować i w 61 minucie Mańkowski zdobył swoją drugą bramkę w tym meczu i pozwolił złapać kontakt z gośćmi. Jak się okazało, nie było to ostatnie słowo gospodarzy, którzy w 74 minucie doprowadzili do wyrównania za sprawą Mateusza Tyszkowskiego. Już do końca meczu nie wypuścili punktu zdobytego z wyżej notowanym rywalem.
Na kolejny mecz przenosimy się do Ścinawy, gdzie miejscowa Odra podejmowała AKS Strzegom. Gospodarze bardzo dobrze rozpoczęli rundę wiosenną i chcieli kontynuować dobrą serię. Podopieczni Tomasza Wołocha w starciu z AKS-em wyszli na prowadzenie w 25 minucie, gdy do bramki gości trafił Kacper Osiadły. Na kolejne trafienia czekaliśmy do ostatnich 30 minut meczu. W 63 minucie do wyrównania doprowadził Wojciech Durajczyk. 12 minut później sędzia podyktował rzut karny dla gości. Skutecznym egzekutorem okazał się Dawid Domaracki i goście odwrócili losy spotkania. Końcówka meczu to prawdziwy roller coaster. Najpierw w 90 minucie arbiter dyktuje rzut karny dla Odry, a skutecznym wykonawcą jest Pedro. Ostatnie słowo należało jednak do gości, którzy w 92 minucie zdobywają zwycięską bramkę, a jej autorem okazał się Kamil Lesiński. Emocji nie brakowało również w Bolesławcu, gdzie miejscowy BKS podejmował Górnika Złotoryja. Bardzo długo wydawało się, że w tym meczu w przeciwieństwie do pozostałych w tej kolejce będziemy świadkami bezbramkowego remisu. Ostatecznie kibice Bolesławcu jednak jedno trafienie zobaczyli. Jego autorem ku uciesze okazał się w 80 minucie Jacek Bochnia i tym samym dał gospodarzom bardzo ważne 3 punkty w starciu z rywalem, z którym najprawdopodobniej będą walczyć o utrzymanie w Koleje Dolnośląskie czwartej lidze. Przenosimy się na przedostatni mecz w grupie zachodniej, w którym Granit Roztoka podejmował Iskrę Kochlice. Już początek spotkania pokazał, że dla Kochliczan nie będzie to łatwa rywalizacja. W trzeciej minucie prowadzenie gospodarzom dał Przemysław Grosiak. 6 minut później Granit prowadził już dwiema bramkami. Autorem drugiego trafienia dla zespołu z Roztoki był Damian Dunaj. Gdy w 25 minucie goście zdobyli za sprawą Adriana Sobolewskiego kontaktowego gola, to wydawało się, że będą w stanie wrócić do meczu. Na straconą bramkę szybko zareagowali jednak gospodarze i w 36 minucie po trafieniu Roberta Kruczka prowadzili już 3-1. Takim wynikiem zakończyła się pierwsza połowa, a w drugiej zobaczyliśmy tylko dwie bramki. Najpierw w 51 minucie prowadzenie gospodarzy podwyższył Bartosz Karbowiak, a 10 minut później ten sam zawodnik przypieczętował wygraną Granitu. Tym samym gospodarze pokonali Iskrę Kochlice 5-1 i zanotowali bardzo ważne 3 punkty. W ostatnim meczu 19. kolejki Sokół Jerzmanowa podejmował Apis Jędrzychowice. Spotkanie zaczęło się dość sensacyjnie, ponieważ w trzeciej minucie Karol Dyba wyprowadził gospodarzy na prowadzenie, a kwadrans później Sokół prowadził już dwiema bramkami. Autorem trafienia na 2-0 był Seweryn Gnap. Po dwóch szybko wyprowadzonych przez gospodarzy ciosach obudził się Apis. W 29 minucie kontaktowego gola zdobył Maciej Urbański. Jednak Sokołowi na przerwę udało się schodzić prowadząc. Korzystnego wyniku nie udało się utrzymać jednak do końca. W 70 minucie do wyrównania doprowadził Maciej Gargas, a końcówka meczu to już prawdziwa remontada przeprowadzona przez zespół z Jędrzychowic.
W 90. minucie prowadzenie gościom dał Maciej Machowski, a minutę później dwubramkową przewagę wypracował, strzelając swoją drugą bramkę w tym meczu Urbański. Jak się okazało, nie było to ostatnie słowo Apisu, ponieważ w 94. minucie hat-tricka skompletował Urbański i Sokół ostatecznie uległ Apisowi Jędrzychowice 2-5.